Jak już wiecie lub też nie, wczoraj był finałowy spoiler serialu 19+, a dziś jest odcinek dla moich widzów. Pewnie zastanawiacie się, co dalej z kanałem, skoro 19+ się skończyło. Otóż tutaj nie będzie piłki nożnej. Przemyślałem to i niestety nie mogę tego zrobić. Kanał BartoszTv jest kojarzony z serialami, a głównie z jednym, który akurat się zakończył, więc będą tutaj wlatywały odcinki w tej tematyce, a o piłce nożnej będą na drugim kanale, czyli Bartosz TV+. Aczkolwiek zanim to wszystko ruszy, potrzebuję małych wakacji. Od ponad 5 lat robię dzień w dzień filmy. Chciałbym odpocząć od YouTube'a i przemyśleć, jak to wszystko ma wyglądać. Chciałbym po prostu zatęsknić za nagrywaniem, a jako że zatęsknię za kilka dni, to wrócę za maks 3 tygodnie. Także umówmy się tak, napisz teraz w komentarzu, jakie seriale oglądasz czy polecasz, a ja przejdę do głównego tematu tego filmu. Dziękuję wszystkim za to, że daliście mi szansę, za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz, za każdego suba, za wszystko. Dziękuję również tym, co mi pomagali przy filmikach, dawali informacje, spoilery i tak dalej, i tak dalej. Bez was nie byłoby tego wszystkiego. Dzięki wam i dla was mogłem uczyć się wszystkiego, od montażu poprzez nagrywanie z głosem. Zobaczcie sobie, jak mój pierwszy film wyglądał, jak pierwszy raz, gdy się odezwałem na filmie, versus teraz, niebo a ziemia. Naprawdę jestem każdemu wdzięczny, szczególnie tym, co mnie krytykowali, dawali przeróżne rady, to dawało mi motywację i mogłem się rozwijać. Też przepraszam za te wszystkie dramy, aczkolwiek ich nie żałuję. Gdybym mógł cofnąć czas, to zrobiłbym dokładnie tak samo, a może nawet więcej powiedział. Przepraszam też, że czasami moja fantazja mnie ponosiła i spoilery były takie trochę nietrafione. Aczkolwiek nigdy nie chciałem, by te filmiki wyglądały następująco. Wiecie, Irek nie żyje, czy tam Ala jest z Magdą, no papa. Jeszcze chciałbym zaprosić na live'a w poniedziałek. Co będę robić? Zobaczymy, ale chyba domyślacie się, o co chodzi. Jeszcze raz dziękuję za te ponad 5 lat i mam nadzieję, że słyszymy się w poniedziałek, a następnie przy okazji innych filmików. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz dowolny komentarz, a przypnę ci serduszko i daj znać w komentarzu, jakie seriale polecasz.